Co czynił ten pierwszy cyborg? Opisał to Kevin Warwick w książce pod tą, tąże nazwą I, Cyborg, e, wydaną, wydaną jakieś mniej więcej dziesięć lat temu. Otóż e, e, było to urządzenie, jak się okazało, odpowiadające pragnieniu wygody, które miał na myśli Warwick. Otwierało mu drzwi, zapalało światło, nawet witało go, gdy wchodził do pokoju. Po prostu uprzedzało jego żądania. I nie trzeba było, proszę Państwa, nawet naciskać guzika, jak my to czynimy w laptopach. I nie wystarczyło nawet, nie trzeba było nawet otwierać ust, żeby zapalało się światło a, i żeby otwierały się drzwi i tak dalej. Wystarczyło pomyśleć o tym. Myśl bezpośrednio przekazywana za pośrednictwem połączeń rozmaitych w czynności. W czynności. I dlatego Kevin Warwick wnioskuje z tego doświadczenia, że to, co nastąpi, to nie będzie to, czego się spodziewał George Orwell, to nie będzie wielki brat um, dyszący nam w karki, straszący nam nieustanną swoją inwigilacją. Odwrotnie. Będzie to sieć komputerowa, ja cytuję, do której ludzie będą się chętnie podłączali ze względu na korzyści, jakie to przynosi. Sami będziemy podłączali się do komputera w tym celu, dla korzyści, po prostu dla własnej wygody, dla łatwiejszego życia. I to będzie, powiada Warwick, nie polityczne, lecz właśnie e, podporządkowane kwestii korzyści. Nie będzie, nie będziemy, przewiduje dalszy rozwój wydarzeń, nie będziemy musieli niczego zapamiętywać, obciążać swojej pamięci, wkuwać na pamięć całych wersetów, e, zapamiętywać treści książek.